Moi drodzy w Chrystusie, to już ostatni dzień rekolekcji i dzisiaj Pan Jezus nam przypomina w Ewangelii, że przychodzi do nas z wygodnego nieba, żeby oddać za nas życie, żeby nam służyć, a potem oddać życie za nas, żeby okazać nam miłość i uczyć nas kochać. Gdy naśladujemy Jezusa, no to mamy kawałek nieba na ziemi, jesteśmy radośni, nasi bliscy są przy nas radośni. Oczywiście jak oni nie zaczną kochać, to im nasza miłość nie wystarczy do szczęścia, ale my mamy wtedy piękny wkład w życie tych, którzy są wokół nas. W te rekolekcje chcemy tego właśnie, by coraz piękniej żyć tu i teraz i by pięknie, mądrze zamknąć teraźniejszość, przeszłość, nawet jeśli boli. Przedwczoraj patrzyliśmy na to, jak się pojednać z Bogiem. Powtórzę najkrócej: Ty Boże, nigdy mi nie zsyłasz krzyży cierpień. Ty, Boże, zawsze mnie kochałeś i kochasz i kochać będziesz. I Ty masz, Boże, zawsze rację, we wszystkim chcę Cię słuchać. To tak najkrócej pojednanie z Bogiem. Wczoraj patrzyliśmy na to, jak się pojednać sami ze sobą. Każdy z nas jest przynajmniej w jakimś stopniu sobą rozczarowany. Każdy, nawet choćby niechcący, nieświadomie komuś innemu czyni jakieś zło, jakąś krzywdę, jakąś przykrość sprawia. Każdy z nas dawał się nieraz krzywdzić całymi latami, myśląc, że to jest miłość, a teraz rozumiemy, że to naiwność i mamy żal do siebie. I co z tym robić? O tym było wczoraj. Ani mamy się nie zadręczać, ani mamy sobie nie pobłażać, tylko mamy się nawracać, czyli kochać i wtedy możemy sobie przebaczyć całą przeszłość, pod warunkiem, że to jest przeszłość, że mamy piękną teraźniejszość. I dziś na koniec o pojednaniu z bliźnimi, żeby całkiem mądrze i pięknie zamknąć przeszłość, żeby nas nie bolała, żeby nie miała nad nami władzy, to musi być i pojednanie z Bogiem, i z samym sobą, i z bliźnimi. Gdy chodzi o bliźnich, to tu są dwie sytuacje trudne. Albo ja krzywdziłem ciebie, albo ty krzywdziłeś mnie. W obu tych sytuacjach mamy coś do zrobienia. Obie są trudne. Zacznijmy od tej pierwszej. Ja krzywdziłem ciebie. No, każdy z nas poza Maryją, jak mówiłem przed chwilą, choćby niechcący, choćby przez nieuwagę, czasami komuś sprawimy przykrość, <clears throat> zadamy ból, choćby mały, no a czasami krzywdzimy straszliwie. No, ci, którzy straszliwie krzywdzą, raczej nie przychodzą do kościoła, chyba że przestali krzywdzić, się nawrócili. No ale trzeba wiedzieć, co mamy robić, kiedy myśmy kogoś skrzywdzili i chcemy się z tą osobą pojednać.
Otóż najpierw powiem, czego mi nie wolno robić. Jeżeli ciebie krzywdziłem, to nie wolno mi przyjść do ciebie i powiedzieć: przebacz mi. To byłoby okrutne, to byłaby bezczelność. No, trzeba to twardo powiedzieć. Jeżeli na przykład jakiś mąż krzywdził żonę, nie nawrócił się i przychodzi do niej i mówi: przebacz mi. No to jest bezczelność, powtórzę. Trzeba aż tak twardo to nazwać po imieniu. Więc jeśli ciebie krzywdziłem i chcę mieć szansę na pojednanie z tobą, no to nie przychodzę, żeby coś od ciebie żądać, przebacz mi, tylko ja mam coś do zrobienia. Ja, który ciebie krzywdziłem. Otóż co mam zrobić, jeśli ciebie krzywdziłem i chcę to zamknąć? Otóż pojednany z Bogiem i z samym sobą, o czym było już, przychodzę do ciebie, bo już ciebie kocham. Czy to wiesz, czy jeszcze nie wiesz, nawet nie wiesz, to właśnie zobaczysz. Już nie jestem krzywdzicielem, tylko stałem się przyjacielem, bo się nawróciłem, bo mam piękną teraźniejszość, pełną miłości. Więc przychodzę do ciebie, bo już ciebie kocham, osobą, którą wcześniej krzywdziłem. Nie dlatego więc przychodzę, bo mnie policja ściga, bo nie mam gdzie mieszkać, bo mnie komornik ściga, tylko dlatego do ciebie przychodzę, bo już ciebie kocham. I przychodzę, opisuję moje krzywdy, które ci wyrządziłem, na przykład żono, mężu, synu, córko, mamo, tato, krzywdziłem cię tym, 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 bez szczegółów, nie chodzi o uniżanie siebie, upokarzanie, chodzi tylko o powiedzenie, jakimi rodzajami krzywd cię krzywdziłem, żebyś wiedział, wiedziała, że do mnie doszło, że byłem krzywdzicielem. Więc krzywdziłem cię, powiedzmy, kłamstwem, przemocą, zradami, upijaniem się, czy okradaniem ciebie, ale bez szczegółów, ale grupy krzywd wyliczam, bo to jest uczciwe. Tak jak syn marnotrawny <clears throat> wyliczył grupy krzywd, zgrzeszyłem przeciwko Bogu, przeciwko Tobie, Ojcze, uznał konsekwencje, nie jestem godzien być już synem, więc to samo ja mam zrobić. Więc przychodzę, opisuję, przychodzę, bo kocham, to najważniejsze, opisuję krzywdy, które Ci wyrządziłem. Po trzecie, serdecznie przepraszam. Nie muszę paść na kolana jak dłużnik wobec wierzyciela z przypowieści Jezusa, ale łzy same polecą, bo jak już teraz kocham, a dawniej krzywdziłem, no to ból sam przyjdzie i żal. Więc Serdecznie przepraszam i wynagradzam. I wynagradzam. Jeśli cię okradałem, no to ci oddaję pieniądze, choćby w ratach. I zanim do ciebie przyszedłem, już na twoje konto przelałem pierwszą ratę z tego, co cię okradałem. Więc jeśli okradałem, oddaję pieniądze czy coś innego. Jeśli cię okłamywałem, mówię teraz prawdę. Jeśli cię oczerniałem, to zanim do ciebie przyszedłem cię przeprosić, już poszedłem do całej rodziny, krewnych i znajomych i odwołałem oszczerstwa, które na ciebie rzucałem. Jeśli byłem pełen agresji wobec ciebie, okrucieństwa, to teraz promieniuję miłością. Widać, że kocham. Patrzę na ciebie z miłością, odnoszę się do ciebie z delikatnością, czułością, cierpliwością. Możesz na razie na przykład krzywdzona przeze mnie wcześniej żono nie dać się na razie przytulić. Masz prawo, masz czas, żeby mnie obserwować, czy się naprawdę zmieniłem tak radykalnie, ale ze mnie już promieniuje miłość, czułość, delikatność, serdeczność, cierpliwość. No, jeśli to nie promieniuje ze mnie, to się nie nawróciłem. To nie ma co, żebym przychodził do ciebie z przeprosinami. Najpierw miłość, dopiero przeprosiny. Więc przychodzę, no, lubię to powtarzać, bo to jest śmiertelnie ważne. Przychodzę już przemieniony, ja, który cię dawniej krzywdziłem. Przychodzę przemieniony, pojednany z Bogiem, pojednany sam ze sobą. Opisuję krzywdy, które ci wyrządziłem, serdecznie przepraszam i wynagradzam. No, wynagradzam zwłaszcza miłością, którą ci okazuję tu i teraz. Miłość to najlepsze wynagrodzenie. I nawet wtedy, kiedy to wszystko już zrobię, nawet wtedy nie mówię przebacz mi, nawet wtedy. Tylko kocham i milczę, mówiąc najprościej. A jeśli ty, widząc tą moją przemianę, widząc, że już kocham, ja, który dawniej krzywdziłem, widząc, że może byłem na terapii, jeśli tego potrzebowałem, na rekolekcjach zamkniętych, spowiedź generalna. W każdym razie widzisz, że się kompletnie przemieniłem i mi mówisz, no to ci przebaczam, bo widzę twoją przemianę, przebaczam ci, zaczynam ci ufać, no stopniowo muszę się upewniać, ja dawniej krzywdzona osoba, ale już widzę, że się radykalnie zmieniłeś i ci przebaczam tą przeszłość i cieszę się, że teraz jesteś pięknym człowiekiem, kochającym. No to cię jeszcze po rękach wycałuję, ja, który cię dawniej krzywdziłem, a teraz kocham, no bo pojednanie osiągnęło pełnię. Ja się nawróciłem, pojednałem z Bogiem, z samym sobą, przyszedłem do ciebie z miłością, opisałem winy, przeprosiłem, wynagradzam. Ty to widzisz z radością, przebaczasz mi i zaczynasz mi ufać, no to wtedy jest już kawałek nieba na ziemi.
Kiedy to wyjaśniam, to zwłaszcza mężczyźni mówią, no proszę księdza, ale jak ja to wszystko zrobię, powiedzmy krzywdziłem żonę, czy krzywdziłem rodziców, czy krzywdziłem własne dzieci, bo byłem jako rodzic w kryzysie. W każdym razie krzywdziłem, wszystko to zrobię, nawróciłem się, teraz już kocham, opisałem winy, wynagrodziłem, czy wynagradzam, a moi bliscy nie chcą mi przebaczyć. Mimo wszystko, no to się chyba nadaremno nawróciłem i to wszystko zrobiłem. Nie nadaremno. Jeśli to wszystko zrobiłeś naprawdę, bo może tylko uważasz, że to zrobiłeś, a bliscy widzą, że to <laughs> jest tylko oszukaństwo, oszukujesz samego siebie, bo się nie zmieniłeś. Ale jeśli się naprawdę tak zmieniłeś, to ty idziesz prosto do nieba. Bo twój los nie zależy od tego, czy ci bliscy, czy inni ludzie przebaczą, tylko czy się nawróciłeś. Jeśli się nawróciłeś i kochasz, wszedłeś do wcześniej krzywdzonych osób, opisałeś winy, przeprosiłeś, wynagradzasz, to idziesz prosto do nieba. Czy ci przebaczą, czy ci nie przebaczą. Jezus cię nie spyta na końcu życia doczesnego, Marku, a przebaczyli ci ludzie, których krzywdziłeś? Tylko spyta, a nawróciłeś się i zacząłeś kochać? Tak, Panie Boże. No to idziesz prosto do nieba. A jak powiemy wtedy pokornie, ale Panie Jezu, ja się wprawdzie nawróciłem, zacząłem kochać, poszedłem do tych, których krzywdziłem, opisałem winy, przeprosiłem, wynagradzałem, no ale oni mi nie przebaczali i nie przebaczyli. To chyba nie mogę wejść do nieba. Możesz, bo ja ciebie rozliczam z twoich zachowań, a nie z ich zachowań. Więc jeśli to wszystko zrobiłeś, a bliscy ci nie przebaczyli, to teraz ich problem. To oni mają zatwardziałe serca, to się o nich martw i módl, żeby się z kolei oni nawrócili. Bo ty spełniłeś warunki, żeby ci przebaczyli i żeby się z tobą pojednali. Bo przecież więcej nie możesz zrobić, jak to, że się nawróciłeś, pojednałeś z Bogiem, z samym sobą, poszedłeś do tych osób, które dawniej krzywdziłeś, opisałeś winy, serdecznie przeprosiłeś i hojnie wynagradzasz. No już więcej nie możesz zrobić. Więc ty idziesz prosto do nieba. Czy ci przebaczą, czy ci nie przebaczą, ty zrobiłeś wszystko, co potrzeba, żeby być świętym człowiekiem. Więc to są nasze zadania, kiedy myśmy krzywdzili bliźniego. Powtórzę jeszcze raz na koniec. Jak krzywdziłem ciebie i chcę to zamknąć, mam przyjść do ciebie, bo już ciebie kocham Jeśli nie kocham, to nie idę, to jeszcze nie dorosłem do tego. Przychodzę, jeśli kocham już, to przychodzę do Ciebie, promieniując miłością, opisuję krzywdy, które Ci wyrządziłem, serdecznie przepraszam <clears throat> i hojnie wynagradzam minione krzywdy. I wtedy zrobiłem wszystko, co do mnie należy. I teraz druga sytuacja, Ty krzywdziłeś mnie. I to jest sytuacja częstsza, bo do kościoła przychodzą raczej ci ludzie, którzy są krzywdzeni, niż ci, którzy krzywdzą. No, oczywiście dobrze i pięknie, jak przychodzą do kościoła ci, którzy krzywdzili, pod jednym warunkiem, że się już nawrócili i już nie krzywdzą. Natomiast najczęściej w kościele są ci, to jest naturalne, którzy są krzywdzeni. I jeżeli wy jesteście krzywdzeni, moi drodzy, to waszych krzywdzicieli tutaj raczej nie ma. Oni są gdzieś tam w domu, są gdzieś na ulicy, może czekają, żeby się na was znowu wyżyć, jak wrócicie z rekolekcji. Więc najczęściej my tu obecni w Kościele, przy Chrystusie, jesteśmy raczej krzywdzeni niż ci, którzy krzywdzą. I co mamy zrobić? My krzywdzeni, kiedy ktoś nas krzywdził, może nadal chce krzywdzić, czy i udaje mu się może, czy jej krzywdzić. Co ma robić chrześcijanin, który jest krzywdzony? Musimy być bardzo precyzyjni. Po pierwsze, jeżeli ktoś mnie krzywdzi, mnie chrześcijanina, ucznia Jezusa, to ja nadal kocham tą osobę. Nadal kocham. Więc, bo miłość jest, mówiłem w niedzielę, miłość jest za nic i na zawsze. Nie wolno odwołać miłości do nikogo, nawet do najgorszego człowieka na świecie. Więc to, że jesteś draniem, że mnie krzywdzi, że jesteś podły, że łamiesz przysięgę małżeńską, rodzicielską, czy że mnie rodzica z kolei, synu, córko, nie szanujesz, dręczysz wręcz, to nie sprawi, że cię przestanę kochać. Kochamy także nieprzyjaciół. Kochamy także wrogów, tych, którzy nas ciemiężą. A więc nie przestaję ciebie kochać, <clears throat> jak ja to mówię po mojemu draniu jeden, nie przestaję ciebie kochać. Kocham cię nadal, bo miłość jest za nic, bez żadnej twojej zasługi. Tak jak Bóg mnie kocha za nic, tak jak ciebie, mężu, żono, synu, córko, mamo, tato, ktoś inny kocham. Więc kocham cię nadal, tylko nie bardzo mogę ci okazać miłość. Może nawet nie wiesz, że cię kocham, bo ty nie kochasz, ty jesteś draniem, krzywdzicielem i możesz myśleć, że ja też nie kocham, twój problem. Ale Bóg wie i ja wiem, że ciebie kocham, natomiast raczej ci nie mam jak okazać miłości, dopóki jesteś draniem. No bo powiedzmy już dając skrajny przykład, jeżeli Mąż wraca od kochanki, przecież żona nie będzie mu okazywać miłości temu ciemiężycielowi. Będzie sztywna i słusznie będzie do niego stać bokiem, nie będzie nawet chciała rozmawiać i słusznie. A więc kocham cię także wtedy, jeśli jesteś mój bliski draniem, krzywdzicielem, ale ci nie za bardzo czy wcale nie okazuję miłości, a nie okazuję z twojej winy, bo jesteś dręczycielem, ale cię kocham. Nieraz mi kobiety zwłaszcza mówią, że księdza, no mój mąż jest potworem. Teraz mówię tak w skrócie, ale nieraz tak padają takie słowa, no bo stał się potworem. Jest potworem, ale ja nadal go kocham. No super, że kochasz. Tylko nie pomyl miłości z rozpieszczaniem. O to tylko chodzi. Czy nie pomyl miłości z tym, że się pozwalasz krzywdzić, bo to nie jest miłość, ale za chwilę się wyjaśni. Więc mam nadal kochać także tego, kto mnie krzywdzi. Bo Jezus mówi, kochaj także nieprzyjaciół. Po drugie, mam w sercu przebaczyć temu draniowi, krzywdzicielowi, krzywdy, które już mi wyrządził, już to się stało, choćby jeszcze dzisiaj rano coś mnie zranił, a to się już stało. To to przebaczam w sercu, nic krzywdzicielowi nie mówiąc. Nic krzywdzicielowi nie mówiąc. Mówię to Bogu, mówię to spowiednikowi, komuś mądremu z przyjaciół ewentualnie, ale nie mówię krzywdzicielowi, że ci przebaczyłem w sercu. Więc przebaczam w sercu, wie o tym Bóg, ale nie wie o tym krzywdziciel. Dlaczego przebaczam w sercu? No bo to jest w moim interesie, żeby nie rozdrapywać ran. Bo inaczej, powiedzmy, ktoś mnie skrzywdził 20 lat temu, rok temu, 2 dni temu, a jeśli ja nie przebaczę w sercu, że to się już stało, no to będę rozdrapywać rany. Zwłaszcza kobietom to grozi. Będę sobie od rana do wieczora mówić, Panie Boże, za co, dlaczego, jak mógł, na przykład ten mąż, czy ten syn, czy ten brat, czy ktoś tam inny mnie tak dręczyć. No, był draniem, to Bóg, jak się okazuje, ale ja nie będę teraz tego rozpamiętywał. Więc to, co mi już złego zrobiłeś, co się stało, to przebaczam w sercu, nic ci nie mówiąc, draniu, ale w sercu przebaczam, bo to jest dla mnie dobre, żebym nie rozdrapywał ran. Po trzecie, czy po pierwsze, kocham cię nadal, nic ci nie mówiąc, twojej winy nic ci nie mówiąc, bo jesteś drań. Po drugie, w sercu przebaczam krzywdy, które zdołałeś już mi wyrządzić, ale ci nic nie mówię, że przebaczyłem ci w sercu. Po trzecie, Jeśli nadal mnie próbujesz krzywdzić, bo się nie nawróciłeś, to tu i teraz się bronię. To tu i teraz się bronię. To się już nie pozwolę skrzywdzić. Bo ja już jestem nawrócony, dojrzalszy, no i po to są kolejne rekolekcje. Jestem już pojednany z Bogiem i z samym sobą. Już wiem, że to nie Bóg mi, draniu, ciebie zesłał, to ty się wepchałeś w moje życie i mnie dręczysz. To nie jest wola Boga, ani dopust Boży, to jest twoja wina, draniu. Więc już na tyle zmądrzałem. Już wiem, że to nie Bóg chce mnie dręczyć, tylko ty mnie dręczysz. A więc i Bóg chce, żebym się bronił. Żebym cię nie rozpieszczał, draniu, żebym krzywdzicielu, tylko żebym się przed tobą bronił. Więc tu i teraz się bronię. Więc kocham cię nadal milcząc, przebaczam ci w sercu krzywdy, które mi już wyrządziłeś, ale nic ci o tym nie mówię. To jest dla mnie dobre. A tu i teraz, jeśli próbujesz mnie nadal krzywdzić, to tu i teraz się bronię. Już się nie pozwolę uderzyć. Jeśli będziesz próbował, wzywam policję, kieruję sprawę do sądu o zakaz wstępu przemocowca do domu. Jeśli jesteś małżonkiem, mogę się bronić do separacji włącznie, do wywalczenia alimentów włącznie, do pozbawienia cię praw do kontaktu z dziećmi włącznie. Jeśli jesteś takim draniem, że demoralizujesz dzieci, a więc się bronię siebie, dzieci skutecznie, bezlitośnie chciałbym się być twardo, więc tu i teraz się już nie pozwolę skrzywdzić. I jeżeli do mojej czy twojej śmierci się nie nawrócisz, jeżeli do mojej czy twojej śmierci nie przyjdziesz, nie opiszesz win, nie przeprosisz, nie wynagrodzisz, no to się będę do mojej czy twojej śmierci tylko bronić i będę cię kochać na odległość. <clears throat> Nic mi innego nie zostanie. Ale jeśli, no i o to się modlimy, jeśli któregoś dnia ten nasz krzywdziciel przyjdzie do nas przemieniony, może jak trzeba pójdzie wcześniej na terapię, może będzie na zamkniętych rekolekcjach, wyspowiada się generalnie, zerwie więzi z podłymi ludźmi, jeśli miał, zerwie z uzależnieniami, jeśli miał. W każdym razie, jeśli przyjdzie któregoś dnia ten krzywdziciel, przyjdzie przemieniony do mnie i zrobi to, co ja mam zrobić, kiedy ja kogoś krzywdziłem. Czyli przyjdzie pełny już miłości, opisze pokornie i uczciwie winy, którymi wyrządził krzywdy, serdecznie mnie przeprosi i będzie wynagradzał wyrządzone mi zło, to wtedy powiem, na przykład ja żona powiem mężowi: mężu, widzę twoją przemianę, widzę, że jesteś nowym człowiekiem, już mi i krewni, i znajomi, i księża Mówili, że już od roku czy dwóch się przemieniasz, bo byliśmy na odległość, bo się musiałam przed tobą stanowczo bronić, ale dochodziły już do mnie słuchy, że się przemieniasz. No a teraz widzę już osobiście twoją przemianę. Przyszedłeś, opisałeś winy, dawniej szedłeś w zaparte, teraz opisałeś z własnej woli krzywdy, które mi wyrządziłeś, serdecznie przepraszasz. Widzę, jakie masz piękne łzy żalu. Wynagradzasz mi, oddajesz mi to, co mnie okradałeś, odwołałeś w całej rodzinie oszczerstwa, które na mnie rzucałeś. Teraz promieniujesz, mówisz uczciwie wszystko, jesteś przychodzącą uczciwością, promieniujesz delikatnością, czułością, nawet jak ja jestem jeszcze sztywna, ja żona mam prawo po tylu latach zranień, a ty i tak promieniujesz cierpliwością, czułością. No to widząc to wszystko, to chcę ci, mężu, w tym przypadku powiedzieć, że ci przebaczam całą tą przeszłość, bo to już jest przeszłość. I chcę ci jeszcze więcej powiedzieć, że w sercu to ci już dawno przebaczyłam. A ten ktoś powie, tak, w sercu mi już dawno przebaczyłaś, a kiedy? A teraz ci, mężu, mówię na głos, a kiedy mi przebaczyłaś w sercu? No, na przykład 28 lutego 2024, na koniec rekolekcji u Królowej Polski. A mąż się spyta, kiedy przebaczyłaś? 28 lutego 2024, a teraz jest dzisiaj powiedzmy kwiecień 2:31. 7 lat, żono, minęło i dopiero mi po 7 latach mówi, żeś mi w sercu już dawno przebaczyła? Tak, mężu, dopiero ci mówię po tylu latach na głos, że ci dawno już w sercu przebaczyłam, bo dopiero dziś spełniasz warunki, żeby się o tym dowiedzieć, że ci przebaczyłam. Dziś przyszedłeś przemieniony, kochający, opisałeś winy, przeprosiłeś, wynagradzasz, no to ci z radością mówię, że ci już dawno w sercu przebaczyłam, a dziś, potem się musiałam przez te lata, jak widziałeś, bronić, bo się jeszcze nie nawracałeś, teraz jesteś przemieniony, nawrócony, no to urządzamy święto. Jestem, mężu, tak mądra, jak ojciec miłosierny wobec miłosiernego, marnotrawnego syna. Wiesz, chyba, mężu, znasz Ewangelię, kiedy ojciec okazał miłosierdzie marnotrawnemu synowi i urządził święto, gdy syn się nawrócił. I ani sekundy wcześniej. Teraz mnie ktoś mówi, zwłaszcza kobiety, proszę księdza, to ja mam czekać z przebaczeniem, z powiedzeniem na głos, że przebaczam, aż ten ktoś, kto mnie krzywdził, przyjdzie, będzie promieniował miłością, opisze krzywdy, które mi wyrządził, serdecznie przeprasza, wynagradza. Mówię, tak, masz czekać. Dopóki tego nie ma, masz się bronić. No to proszę księdza, to ja znam mojego męża czy żonę, moją mamę czy mojego tatę, mojego syna czy moją córkę, brata, siostrę, teścia czy zięcia, czy teściową, czy synową, znam, to jest człowiek podły, nigdy tak się nie zmieni. No to nigdy nie powiesz, że przebaczasz. To nigdy nie dojdzie do pojednania z winy tego kogoś. Więc jak ktoś nie spełni tych warunków, no to jesteśmy bezradni. Ktoś powie, no ale ja muszę powiedzieć, że przebaczam, bo jak ten ktoś umrze w międzyczasie, no to co za los tego kogoś. Nie musisz powiedzieć, że przebaczasz, dopóki to się nie zmienia, bo jeżeli nawet powiesz, że przebaczasz, a ten ktoś się nie zmienia, to i tak pójdzie do piekła. Mówiłem przed chwilą, Pan Jezus nie będzie pytał ani mnie, ani ciebie, ani naszych krzywdzicieli, czyśmy im przebaczyli, tylko czy oni się nawrócili. Jak powiedzmy jakiś drań umiera i się nie nawrócił i powie, Panie Boże, no ale ja tam krzywdziłem moich bliskich, ale bliscy mi przebaczyli. A Jezus powie, a co mnie to obchodzi, że ci przebaczyli? To ich zasługa i chwała, ale ty idziesz do piekła. Bo ja ciebie osądzam nie z tego, czy ktoś ci przebaczył, czy nie, tylko czyś ty się nawrócił i czy zacząłeś kochać. Więc moi drodzy, nie szantażujmy samych siebie, czy nie dajmy się szantażować, że idź, bo ten ktoś już jest powiedzmy chory, czy w każdym momencie może umrzeć, no każdy z nas może umrzeć, to idź, powiedz, że przepraszasz, że przebaczasz, nawet jak cię nie przeprosił, nie wynagradza, no bo niech nie umiera bez usłyszenia, że przebaczasz. Może umierać bez usłyszenia, że przebaczasz, byle umierał nawracając się, bo jak się nawróci, pójdzie do nieba. Więc nie bójmy się, że no ja muszę iść, nawet jak ktoś mnie nadal krzywdzi, to muszę po chrześcijańsku powiedzieć, że przebaczam, że przepraszam, nawet, że daruję wszystko. Nie martw się, módl się o nawrócenie tego, kto cię krzywdzi. A jak się nawróci, to będzie pojednanie między wami. Natomiast jak się nie nawróci, możesz nie wiem jak kochać tą osobę, możesz wszystko przebaczyć, możesz pójść do tej osoby i powiedzieć, wszystko ci przebaczam. I ta osoba i tak pójdzie do piekła, jeśli się nie nawróci. Więc zobaczmy, jak musimy być precyzyjni. Jak musimy być precyzyjni. Powtarzając jeszcze raz już na koniec. Jeśli ty krzywdziłeś kogoś, idź z miłością, opisz twoje krzywdy, które wyrządziłeś, przeproś i wynagradzaj. Jeśli ktoś cię dręczy, kochaj nadal, nic temu komuś nie mówiąc, że kochasz, bo wprowadzisz błąd. Pomyślisz, że jesteś naiwny, więc kochaj nadal krzywdziciela, nic nie mówiąc. W sercu przebacz, nic nie mówiąc krzywdzicielowi krzywdy, które już ci wyrządził, nie rozdrapuj ran. Po trzecie, jeśli nadal krzywdzi, to tu i teraz się broń, a okażesz przebaczenie, miłosierdzie, gdy się nawróci i ani sekundy wcześniej, bo nie wolno mylić przebaczenia i pojednania z naiwnością. Słuchajmy we wszystkim Jezusa, także w tym. Amen.